Kurczę! Daj mi kordy tego. Dobra, wykopię sobie złoto, bo złoto się później do jabłuszek przyda.
Jak wczoraj znalazłem jabłuszka, to powiedziałeś, że są beznadziejne.
Bo były twoje chyba proste.
Ile masz drewna?
Yy... Pięć pni.
Pięć pni. <laughs> Pff, lamus.
Co ty wiesz o życiu?
A co ty wiesz o... o wiedzeniu? Powiedz mi tak.
Słucham ciebie.
Kto robi dwa odcinki dziennie?
Chyba ty.
Tak. A ty ile robisz odcinków dziennie? Gdzie ty polazłeś?
A co cię to interesuje?
Nie wiem.
Idę szukać diamentów. Mordo, ja chcę, chcę już dzisiaj mieć ten enchant.
Mnie to nie obchodzi, co ty chcesz mieć dzisiaj. Tylko co to wniesie dla nas.
To, że będziemy koksami.
Ty będziesz koksem, bo się ze mną nie podzielisz.
No pewnie, że nie. No, Logi logiczne chyba.
Dobra. To ja się kopię i powinienem znaleźć pierwszy, bo ja mam metodę, o której on nie wie.
On, czyli kto?
Sztywniutko. Wniutko. Jak coś, teraz mówię tak, że ty mnie nie słyszysz.
A, no dobra.
Dobra. To ja mam taką tajną metodę, że on nie wie, że ja włączę X-raya. No. <laughs> Patrzcie teraz, widzicie? Hm. No i zaraz będą diamenciki. Dobra, sztywniutko, jak tam u ciebie?
Wiesz co, nie mogę tych diaksów znaleźć.
Ja też coś nie wiem. Może akurat jakimś fartem zaraz trafię.
Nie mogę, cały czas kopię się na wprost i masakra.
A próbowałeś kopać się w lewo?
W lewo, już się kopię w lewo.
Zaufaj. Nie, ale dobra, wszyscy wiemy, że i tak ty masz X-raya i zaraz je znajdziesz. Po prostu się do nich kopiesz. Mam rację?
<laughs> Powiedziałeś, że mam iść w lewo. A to... Hmm.
To nie tak, że dwie kratki przed tobą były diamenty. Nie, nie.
No, gadasz pierdoły teraz.
Co?
Co ty gadasz, dzieciaczku, nie ma żadnych diamentów.
No bo nie ma.
No mnie w błąd wprowadzasz, ja już miałem już węgiel.
Dobra, ale ty miałeś mówić coś ciekawego. Ja miałem nie prowadzić tego. A jak na razie to ja wszystko mówię.
To jest... Mordo, no bo...
Opo- opowiedz jakąś historię.
A jaką historię mam ci powiedzieć?
Nie wiem, o dziku.
<laughs> To, to nie miałem takich ciekawych przygód z dzikiem.
Opowiedz jakąś historię, proszę. Zrób ten kanał ciekawszym.
A ja mam strasznie, ja mam strasznie nudne życie. Ja mam strasznie nudne życie.
A ja węgiel znalazłem i co? Lamus z ciebie.
Ja, a masz redstone?
Mam redstone.
Ile masz redstone'a?
Zaraz pewnie będę miał dwadzieścia sztuk.
<laughs> Ja mam staka ponad mordeczkę, co ty mi powiesz gadać?
<laughs> I co ty będziesz z tego redstone'a robić? Jak my ten serwer niszczy...
Będę...
My ten serwer zniszczymy jutro.
A czemu? Dlaczego?
Bo tak.
Ja, ja bym go zostawię, to jest świetny serwer według mnie.
To ciebie.
No, no patrz, no sobie kupiemy.
O, złoto. Lapis! Elo.
A lapis to ja też mam.
Lapis. Lapis najlepszy surowiec jest.
No z tego możesz takie rzeczy zrobić, że to jest szok.
Na przykład budynek z lapisu.
Nie ma diamentów dalej nie ma. Masz coś?
Bo nie, szuka nie szukasz sercem.
No to ty też nie powinieneś mieć.
Ja szukam sercem, ale nie mam.
<laughs> No właśnie, w tym, są, w tym jest problem. Że ciągle znajdę jakieś gówniane surowce, nie? Zaraz się zdenerwuję, naprawdę. I mam teraz tak, mam ponad stack redstone'a, trzydzieści lapisu, dwadzieścia pięć węgla, a diamentów nic nie ma, nie?
A żelaza ile masz? Bo ja mam tylko pięć.
Żelaza? Yy, gdzie jest żelazo? Gdzie zgubiłem? Aha, już będzie mam żelazo. Chyba mi się przepala.
Ja jestem na dziesiątej kratce, nie?
Ja też kopię na dziesiątej sobie. Żelazo mam siedemnaście.
O, znalazłem żelazo, nic nie mówiłem, że nie mam. To będzie tak, to będzie tak nudny odcinek.
Ale nie no to...
W następnym musimy coś ciekawego robić. Wigilijny stół.
Mordo, ale co, co mamy robić siedząc w kopalniach? <laughs> Powiedz mi szczerze.
A co robią ludzie siedząc w kopalniach?
Kopią.
No właśnie. Więc umilmy sobie życie. Mi się zaraz ten kilof skończy, nie?
Nie, ja mam jeszcze tylko drewniany.
Dobra, nie masz psychy drewnianym kopać diamentów.
Pewnie, że nie mam.
Ja mam wrażenie, że byłem tak blisko kiedyś tych diamentów, tylko...
Nie, to cały czas wrażenie, idziesz sobie, idziesz sobie tunelem, chodzisz i zawsze masz takie wrażenie, że wiesz, że może gdzieś o kratkę ominąłeś, po lewej, po prawej, nie?
No.
Nie wiem, ja tak przynajmniej mam, za każdym razem. Jak kopię chociaż jedną kratkę do przodu, to... Nie wiem.
Jeszcze dwie kratki do przodu, no. Mam wszystko poza diamentami. Ło, lawa!
A lawa to oznaka...
Czekaj, bo chyba jakąś jaskinię odkrywam.
Nie. Nie.
<laughs> Hej, co, frajerze Bambiku?
Nie. Co? My jesteśmy family friendly content.
A, y, no i co, y, kolego?
No, gratulacje!
Ja pierdzielę, w końcu, nie? Ile można?
Ja kopię chyba już dwusetną kratkę, nie? Mam cztery staki kamienia.
A jakie masz, jakie masz kordy?
A co cię to interesuje?
Po prostu pytam. Ja, bo jestem ciekawy.
osiemdziesiąt jeden, pięćdziesiąt, minus pięćdziesiąt siedem.
Ja mam sześćdziesiąt, minus sześćdziesiąt, trzynaście.
To dobrze chyba, nie?
No daleko siebie jesteśmy. Nie będziemy sobie kraść.
Ale musimy się w końcu spotkać i wybudować katedrę.
Jaką katedrę?
Wielką. A jaką?
Nie no, ja rozumiem. Ja bym taką, ja bym zbudował taką arenę jakby, wiesz, gdzie, gdzie będziemy się bić.
Ale ja się nie lubię bić.
Gdzieś, gdzieś to widziałem, gdzieś już to widziałem, ale nie wiem gdzie.
Nie wiem, ja bym to nazwał epoka lodowcowa. Najlepiej, żeby ta arena powstała na lodowcu. Hm.
No najlepiej by wyszło w sumie, tak by pasowały wszystkie kolory do siebie. Ej, dobra, znalazłem jedne diamenty.
Ile masz diamentów?
I... Niedużo. Sześć.
<laughs>
<laughs> A ty co, ile masz?
Ja chłopie nawet żelaza nie mogę znaleźć.
No bo to trzeba umieć. Mów, sam, sam mi powiedziałeś, trzeba szukać sercem.
A nie wi...
Podpowiedziałeś mi. Zacząłem szukać sercem i mam.
A jaki tytuł odcinka damy?
Szukanie sercem.
Tak.
Jezus Maria, ale lagi mam teraz.
Nie wiem, ja przepalam żelazo.
O, żelazo mam.
<laughs> Nie załamaj.
<laughs> A ty chyba zbrojkę dupnę zaraz. <laughs> Diamentowy miecz? Czekaj.
Ej, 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 co to było?
Telefon mi dzwonił.
Czy ty słuchasz rapu?
Co?
Co?
No pewnie, że tak.
Nie wolno.
Z, z jakiego powodu?
Słyszałeś, żeby ktoś z family friendly contentu słuchał rapu?
Tak.
Kto?
Ja.
No nie, piecyk mi do lawy wpadł.
Jezu, ty masz pecha. Naprawdę nie chciałbym być tak jak ty.
Ale znalazłem jaskinię, w której nie ma diamentów oczywiście. Na dziesiątej kratce jaskinia.
No tam muszą być diamenty, tylko źle szukasz. No ja ci pomogę.
Nie, bo ty znajdziesz.
Bo to wiesz, jak, jak chodzisz, jak chodzisz szukać diamentów, to jak widzisz, zawsze tak robię, nie wiem, nie wiem dlaczego, ale zawsze tak robię.
No.
Jak widzę jakiekolwiek na przykład, yy, wiesz, redstone albo jakieś inne rzeczy, takie surowce różne, zawsze kopię się wokół nich.
A ja myślę, że to nie ma prawa bytu, bo znalazłem redstone, a obok jest tylko żelazo.
No właśnie, czyli coś było, tak?
Ale żelazo to jedna sztuka żelaza.
No to wiesz, no... Nie wiem, nie pomogę ci w takiej sytuacji. Dobra, yy, czekaj, wiaderko zrobię.
No taka wielka jaskinia nic nie ma.
Po prostu źle szukasz.
Szukam sercem. Staram się.
Nie szukaj sercem.
A czym?
To nie działa.
To jest niemożliwe.
Ja po... Ja po prostu szukam jaskini. Czekaj, bo dzwoni telefon.
Jest. Wy też to widzicie? On miał rację, obok redstone'a, nie? To jest najgorsze. <clears throat> Poszedł se. Dobrze, że nie widział tej chwili. O. Haha. Haha. Fart. I jeszcze takie info. Takie szybkie info. Poza odcinkami nie będziemy nic robić tutaj, nie? To jest tylko seria skupiająca się na odcinkach. Inaczej nie ma bata. Jak coś, to mu powiem, że nie znalazłem diamentów, może nie ogarnie. Haha. Dużo rzeczy o nim nie wiecie, ale to jest naprawdę spory skamer. O! Ile mam tego żelaza? dwadzieścia. I tu pewnie dostaniecie muzyczkę, bo nic się nie dzieje, ale tylko czekam, aż on wróci. Będę mógł mu oświadczyć, że znalazłem diamenty. To będzie tak niesamowite, że ja nie wiem. Dokładnie. O, sorry. Mm. No co by tu jeszcze powiedzieć? No właśnie, dwa odcinki dziennie, będzie G T A San Andreas, Prison Architect, C S G O na Faceitach, poradniki. Będziemy skupiać graczy.
Eee, teraz się skupiam na kopaniu, nie wiem co mówić. Jem zupę. Jedliście kiedyś krupnik? Jak jedliście krupnik, to dajcie lajka. Chwila, na której mi kratce? Z jedenastej można kopać. Ciągle słyszę lawę. Dobra, ciekawe czy on wróci kiedyś. Jest na serwie, jest na serwie. Mm. Sytuacja wyglądała wczoraj tak, że nagrywaliśmy, a się okazało, że on nie ma dźwięku. Bo jakimś cudem mi się słuchawki przełączyły i to było najgorsze ze wszystkiego, nie? Dobra, no znalazłem trzy diamenty i nic nie ma więcej. Ktoś se jaja robi. W razie jakby tu coś miało przyjść. I z drugiej strony. A, tu coś może jeszcze być. Dobra, mm, kopiemy. Spoko, faj-, sporo fajnych surowców.
Kurde! Daj mi k- kordy tego.
Ale ja nie wiem, kiedy, gdzie ty zginąłeś.
Dobra, wiem, czekaj, kopalnia tu jest jakaś. Ja pierdzielę, diamenty jeszcze razem dwa. Ja pier...
Wiesz, wiesz kiedy to się stało?
Kiedy?
Dosłownie trzy sekundy przed tym, jak tu przyszedł.
No wiem, no bo ja chodziłem normalnie, tylko przez telefon gadałem i teraz patrzę i jakieś szkielety są dwa, to się chciałem szybko uciec. Zostałem jedno serduszko i nie trafiłem jeszcze w wejście, bo woda była.
O nie. Najgorzej.
No i... No i...
Ale plus jest taki, że ja znalazłem diamenty i mam stak żelaza.
No ta, to mnie tam wali.
Dam ci coś, jak będziesz chciał.
No bo już tam jestem przy tym praktycznie. No nie! Dlaczego ty to zakopałeś wszystko?
Co zakopałem?
No wejście tam!
Ale ja nic nie ruszałem tam.
Mordo... Kur...
Mnie tam nie ma!
Muszę rączką wykopać kobla.
No to kop. Masz dziesięć minut generalnie.
Gdzieś po dziesięciu minutach dopiero znikają?
Tak.
A, dobra, to luz. Chyba znajdę.
Gorzej jak nie znajdziesz.
Nie no, bo gdzieś w kopalni to w sumie... Nie no, powinienem znaleźć, ale najgorzej, że... Po... Znaczy wiesz, te diamenty to znajdę jeszcze. Ale to ja miałem poziom już chyba piętnasty.
Już?
No. Dobra, mam.
Znalazłeś wszystkie rzeczy? Dobra, ja bym wyszedł z kopalni i się spotkał, bo dużo mam rzeczy już.
Dobra, czekaj, ja tylko wezmę diamenty jeszcze, bo znalazłem.
Jak najszybciej wyjść z kopalni?
Kopiąc się w górę.
Nie da się kopać w górę.
Mordo, jak się nie da.
No nie.
Kopiesz po prostu. I yy, stawiasz pod siebie później bloki, nie?
Ale mnie... Dobra, generalnie jak się wykopiemy w górę...
To może wyjdźmy, to może wyjdźmy po prostu tam, gdzie weszliśmy, wiesz jak tam się idzie, czy nie?
Nie, bo ja zrobiłem taki dosyć skomplikowany tunel. Przez cztery kopalnie przeszedłem jakieś.
No to masz ciężarki.
Kopię się w górę. Stary, żwir na mnie spadł.
To jest poziom łatwy, czy mi się wydaje?
Jest trudny. A co?
Nic, bo potwory mnie w ogóle nie atakują teraz, znaczy pająki.
Przed chwilą zginąłeś od szkieleta.
Szkielet zawsze atakuje.
Ale pająki jak na nie nie patrzysz, to też nie atakują.
Nie no, atakują, w nocy atakują. A w sumie teraz może być dzień na zewnątrz. Znaczy z tego co wiem, to po prostu w nocy, w nocy pająki atakują, nie?
A jesteś rudy?
Co?
Pamiętasz, jak wszyscy cię nazywali rudy?
No.
A teraz jesteś sztywniutko.
Ej, dobra, bo ja generalnie mogę... Yy, mogę wykopać obsydian już.
Co możesz? Na serio?
I mam tu, bo ten obsydian już mam obok siebie.
A wbijam na górę.
No to... O nie, dobra, nie wykopię tego obsydianu jednak, bo nie mam patyków. A nie, nie, nie mam patyków. Kurde, nie zrobię kilofa z diamentowego.
Idziesz na górę?
Jezu, to tylko jedno w głowie. A dobra, mam!
Tylko...
Dobra, czekaj, mam.
Tylko jedno w głowie mam. Minecrafta.
Dobra, kilofik, o.
O nie! W oceanie jestem. A nie. Jestem na jakiejś trawie.
Dobra, czekaj, to tylko wykopię tak z... Nie wiem, ile na, ile na portal potrzeba jest, wiesz, ile?
Dziesięć. Stary. Ja idę się z powrotem zakopać.
Co tu się dzieje?
Kurde, najgorsze jest to, że ja nie mam miejsca na...
Wychodź, wychodź na zewnątrz.
Yy... Mordo, mam obsydian.
Nie obchodzi mnie, co ty masz. Co, jeszcze pewnie chcesz portal zaraz zbudować.
No. Myślisz, że po co obsydian kopię?
Nie wiem. Na enchanty?
Mm, zależy co chcesz.
Chcę żyć.
No to dobra, to czekaj, chociaż na ten, chociaż na enchant wykopię tego obsydianu. Cztery tam były, nie?
W ogóle znalazłem bardzo fajną miejscówkę pod chatę. Wiesz?
A, czyli... Kurde, nie wykopię tego teraz.
Nie wykopiesz?
Dobra, czekaj, postaram się, bo to jest lawa wszędzie, wiesz, i kop kopałem teraz i mi to się do lawy wpadło. Już chyba dwa. Dobra, to nie wpadło. Ile mam? A mam trzy, dobra, to jeszcze jedno.
Dobra. To mi w sumie pozostało czekać na ciebie. Musimy coś mówić, żeby był odcinek.
Dobra, czekaj, ja wykopałem i teraz już tam wracam do ciebie. Ty podaj mi kordy swoje.
Już jesteś na górze?
Yy... Nie, ale... <laughs> Ale zaraz będę, bo w sumie wiem, jak wyjść stamtąd.
To ci napisać.
Ja będę w tym miejscu, ja będę w tym miejscu, gdzie zaczęliśmy się kopać w dół.
Ja jestem tak. Napisać.
Wiesz o co chodzi, wiesz, które miejsce to jest?
Jak napisać na czacie? O, teraz się napisało.
Yy, a to w sumie niedaleko chyba tam, gdzie my byliśmy, nie?
Nie wiem.
Tak mi się coś kojarzy. Czekaj, bo to tutaj się szło. Chyba. Ta, tutaj. Dobra, już zaraz wychodzę stamtąd.
Dobra, prawdopodobnie już nagraliśmy materiał na dwa odcinki.
A teraz schody pionowe.
Dlatego od tej pory, kiedy wychodzimy na zewnątrz i się spotkamy, rozpoczniemy nowy odcinek.
No, dobra.
Wigilię.
To czekaj, to tak zdążymy w dwadzieścia minut?
Który... Hmm?
Czy w dwadzieścia minut zdążymy?
Co zdążymy?
Nagrać to.
A czemu w dwadzieścia minut?
Bo ja bym musiał jeszcze do świąt przygotować tam pokoje. I tak bym był
A, no dobra. Zdążymy.
tam, bo mama powiedziała, żebym...
To będzie krótszy odcinek wigilijny.
Mama powiedziała, że jak siedzę w domu, to żebym mi chociaż pomógł czymś.
No dobra.
Dobra, gdzie ty jesteś? osiemdziesiąt, to tam. Dobra. Yy. Kurde, tarczę muszę sobie zrobić. <gasps> Zapomniałem żelaza z pieca.
Ile?
No dużo.
Dużo?
No, czekaj, cofnę się szybko. To się to może przyjść do mnie na moje kordy. I w czasie kiedy...
Nie, bo ja, ja przepalam wszystko teraz.
A, no dobra, to to samo. No dobra, to, to ja zejdę szybko na dół. To ile tam jest drogi minuta? I przyjdę do ciebie tam na te kordy, nie?
Dobra. Ja tylko przepalam. I sobie dokończę zupę.